Słowo kwantowy weszło do naszego codziennego praktycznie słownictwa i mamy różne rzeczy kwantowe, od kwantowego uzdrawiania poprzez kwantowe wakacje, jak również do nowego kwantowego człowieka. Co to może być nowy kwantowy człowiek? Jeśli weźmiemy te wszystkie historie, o których mówiliśmy, że mamy nową energię na Ziemi, idziemy w innym kierunku niż szliśmy, no to również ludzie zaczną się zmieniać i będą jak gdyby nowi ludzie. W tych zmianach jest kilka bardzo ciekawych historii, mianowicie zaczynają się rodzić dzieci, które wstępują w życie na innym poziomie niż dotychczas myśmy wstępowali. Myśmy się musieli uczyć wszystkiego od zera, od raczkowania poprzez Alama Kota i tak dalej. Natomiast dzieci, które zaczynają się rodzić, wchodzą jak gdyby z wiadomościami, które w tym wieku, w którym są, wydawałoby się nie powinny jeszcze mieć, one już je mają. Rodzice się dziwią, że bardzo małe dzieci potrafią obsługiwać lodówki, kuchenki gazowe, a gdyby automatycznie garną się do komórki, do komputera. Otóż to, co się wydarza, to jest to, że tak jest rzeczywiście. Rodzi się nowa generacja dzieci. Te dzieci zwykle nazywane są dzieciami indygo, dlatego że taki jest ich kolor. Osoby, które widzą kolory wokół ludzi, stwierdziły, że zaczyna pojawiać się właśnie taki nowy kolor. I te dzieci indygo mają cały szereg, powiedzmy, cech psychicznych, które różnią ich również od tego takiego średniego standardu dzieci, które dotychczas się rodziły. Otóż te dzieci jak gdyby wiedzą, kim są, mają wartość własną, na wiele wyższym poziomie, niż wydawałoby się, że powinniśmy to przypisywać dzieciom. W związku z tym występuje cały szereg problemów wychowawczych z takimi dziećmi, gdzie czasami rodzice nie potrafią sobie z tym poradzić, jak również problem występuje w szkołach, bo te dzieci po prostu się tam nudzą, bo one tą wiedzę tak łatwią bardzo, bardzo szybko i w związku z tym nie chcą się uczyć w taki sam jak gdyby mechaniczny sposób, jak myśmy się kiedyś uczyli, kiedy musieliśmy się uczyć na pamięć rozmaitych rzeczy. Otóż różne rozwiązania się stosuje, ale taki na przykład chłopak, który w ogóle nie chciał się matematyki uczyć i stwierdził, że to jest niepotrzebne i problemy były z tym, więc się go zapytałem, okej, to jak ty chcesz to rozwiązać? No to powiedział, o to my tu z kolegami po szkole stworzymy sobie taką grupę i będziemy się uczyć. I to było rozwiązanie. I test, który został potem zrobiony, wykazał, że świetnie, mają całą wiedzę opanowaną. W ten sposób rozwój społeczeństwa, rozwój ludzi na Ziemi się przyspieszy, bo już nie startujemy po urodzeniu od zera, ale zaczynamy startować na pewnym poziomie zarówno zdolności manualnych, fizycznych, jak również zdolności intelektualnych. I to pozwoli na o wiele szybszy rozwój i szybsze zbudowanie tej nowej społeczności, która będzie działała na innych zasadach niż myśmy działali dotychczas, dlatego że te wszystkie stare systemy ekonomiczno-finansowo-społeczne, one muszą ulec zmianie i nowe generacje, które będą wchodziły w życie i będą obejmowały te wszystkie funkcje, te nowe generacje już wejdą będą działały w inny sposób i w ten sposób jest możliwość zbudowania szybszego tego nowego społeczeństwa. To się również odbija na tym, że to, co obserwujemy teraz, że ogólna świadomość ludzi rośnie. Ludzie już nie są obojętni wobec tego, co się dzieje, ale zaczynają się pytać dlaczego i po co i tak dalej. I zaczynają zadawać kłopotliwe pytania politykom. Także te zmiany rozmaitego typu obserwujemy praktycznie wszędzie wokół nas. I to jest ten okres, kiedy ta świadomość zaczyna się otwierać, zaczyna coraz bardziej ingerować w nasze życie. No i w tym kierunku idziemy. To, co się również obserwuje, to jest to, że Powstają, wychodzą na wierzch, wychodzi na wierzch cały szereg złych rzeczy, które się dotychczas działy. Instytucje, które działały dotychczas bezkarnie, nagle zaczynają być pytane o odpowiedzialność za to, co robią. Systemy finansowe nagle się załamują, bo okazuje się, że nie są integralne. Także to również wpłynie na to, że społeczeństwo, które się rozwija, będzie się rozwijało w innym kierunku i to będą ci nowi ludzie, czy nazwiemy je kwantowi, czy nie, na pewno będą inni nowi. To już nie ma znaczenia, ale w każdym razie to jest kierunek, w którym zdążamy i mając otwarte oczy, można to zauważać w najrozmaitszych miejscach. No a w międzyczasie możemy zjeść kwantowe ciastko. Dziękuję.